Dziś!
No idźcie, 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 chodźcie, słodziaki.
Ludzie!
Powiem wam, że chyba
Czekasz na trasę? Ciotka Kasia trochę się spociła.
Cała spociła. Ja wiem, ciężko. Cała spociła. Ja wiem, ciężko.
A ty przestań mnie to być na żywo.
Po Karolu nie widać żadnego zmęczenia.
Nie.
Ciocia Kasia też pełna wigoru.
Ciocia Kasia? Ciocia Kasia już.
Raczej ciocia Iwona.
Nie, ciocia Iwona już jest is dead, is dead, is dead.
Też w ogóle nie spocono.
No, tak.
Paweł oczywiście czeka, aż pójdziemy dalej, bo on już nie chce przerwy, bo jest taki twardy zawodnik.
Już odpoczął.
Chciałem się.
O Jezu. Zdrowie. To jest chyba najgorszy szlak.
To
I no wujek Tomek.
Energizer.
Energizer.
Co za szlak?
Co to za szlak jest?
No fajny.
Chyba nie jest szlak w ogóle. Tu żadnego żółtego znaku nie widziałam.
Najgorsze za nami. Dziękujemy wujkowi Tomkowi za to, że nam fajną trasę wymyślił. Super.
Żółte są najlepsze.
Tak jest.
Ja, ja, ja polecę, Kasia, to niczego się nie będziesz, niczym się nie będziesz przejmowała, jak
Dobra.
Nie to, nie to, nie to.
polecisz z nami. Wy zrobicie dwa kółka, a ja dopiero będę w połowie.
Iwona!
Jeszcze go dała, ale potem już zero datki.
Na koniu.
Morda.
Iwona, a, a twoja córa ostatnio Adia spotkał na pomostku. Wiadomo, że była z chłopakami. Jezus, co on tak wymyślił?
No elegancko, no.
Ładnie podpisane?
dwadzieścia minut. Jak widać i będziemy. O, przerwę sobie robisz. No idziemy, idź.
Lila.
Dobry. Pierwsi! Ostatni będą pierwszymi, nara!
Tak jest. Tutaj dziołchy co robią, imprezują. A tutaj nasze trzy namioty. Kasia, co ty mi to za cztery litery pokazujesz? No.
Bo fajne mam.
A, no właśnie, zapomniałem. Tomek tu odpoczywa.
Kiełbaski, kiełbaski.
Kiełbaski też są, laki wcino.
No trudno, przeżyjemy.
A ja? Hejka.
Ty już się nie mieścisz.
Hejka.
Hej!
Chowamy się? Tak! Ale, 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 ale.
Dzień dobry.
A ja się dupło!
To ja, ciocia Kasia, ciocia Iwona, ciocia
Zrób pięć lat teraz.
Asia.
Asia, ciocia Paulinka, wujek Krzyś. I tu jeszcze jest wujek Tomasz.
Wujek Tomcio.
Wujek Tomasz.
I kto jeszcze? I jeszcze siedzi Eryk,
Jesteś młody człowiek. Eryk, Eryk, jest Eryk. Przedstaw się wujkowi, Adrianowi. Się wujkowi. A ty tam nie ściemniaj, tylko się ładnie przedstaw.
Marcel i Lila i Klara tam.
No to zostaw tutaj i będzie.
Napisane, ile to będzie trwało.
Kończymy naszą przygodę w deszczowych warunkach. Jak widać, idziemy w deszczu, ale jest ekstra, no co tu dużo mówić.
No, a to jest...
Proszę, znak rozpoznawczy dziewczyn, cytrynówka.
Może taka miejscowość jest.
Końcówka już asfalt. Za niedługo będziemy w aucie. Deszcz nam dalej towarzyszy. Dzięki, było ekstra. Do następnego.